2 maja Soła Oświęcim podejmowała na stadionie imienia Braci Kisielińskich trzeci w tabeli LKS Skidzin. Solarze na murawę wybiegli w składzie. Na bramce Nowak, dalej Sałapatek, Skrzypek, Czarnik, Jamrus, Paw, Baluś, Janeczko, Jasiński, Rajman, nie wiedział. Początek spotkania zdecydowanie przebiegał pod dyktando gości. Już w piątej minucie po błędzie bramkarza Soły przed szansą stanął Michał Tobik. 3 minuty później po rzucie rożnym ten sam zawodnik z dystansu trafił w słupek. Akcje LKS-u szły jedna po drugiej, lecz często brakowało w nich strzeleckiego wykończenia. Pierwszy strzał na bramkę gości Soła oddała dopiero w 24 minucie. Po składnej akcji niegroźnie uderzył Niewiedział. Wynik spotkania otworzył w 38 minucie Rafał Skrzypek po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Piotra Pawia. Postawa arbitrów w tym spotkaniu wołała o pomstę do nieba. Sędzia skąpił żółtych kartek. Szczytem fatalnej pracy sędziów była 55. minuta, gdy Mariusz Wójcik po faulu na zawodniku Soły skakał sobie po nim i nie otrzymał za to czerwonej kartki.
To czerwoną powinien za to dostać, bo jeszcze po nim skakał, kurwa.
2 minuty później nie wiedział po błędzie Kobylańskiego, bliski był zdobycia gola. Soła, nie mogąc przebić się w pole karne, próbowała strzału z dystansu. 66. minuta, przerzut z prawego na lewe skrzydło i Artur Opala bliski szczęścia. 4 minuty później Szymon Żurek trafia w poprzeczkę. LKS zwietrzył swoją szansę na remis i atakował dalej. W 76. minucie ten sam Wójcik, który wcześniej skakał sobie po rywalu, za kolejny brutalny faul wyleciał z boiska.
A to jest ten sam, co skakał.
Soła nie poprzestawała na atakach, lecz jej strzałom brakowało troszeczkę celności.
Popisu arbitrów ciąg dalszy. W 52 minucie LKS z autu, piłkarz Soły fauluje w polu karnym, sędzia nie odgwizduje przewinienia, Soła wychodzi z kontrą i gdy już jest na połowie rywala, rozlega się gwizdek. Zapędy na zdobycie bramki dla gości rozwiewa Wojciech Jamróz.
Dobrze, Jamro. Posłuchał Jamro, wyskoczył.
Drugą bramkę dla Oświęcimian w 85 minucie po idealnym podaniu Janeczki zdobywa Niewiedział. W 89 minucie akcję Soły ręką zatrzymuje Adam Nowak, za co otrzymuje czerwoną kartkę. Jedenastkę podyktowaną przez sędziego pewnie egzekwuje Tomasz Borowczyk i Soła wygrywa całe spotkanie 3-0.
Ciężki mecz, wygraliście go jednak 3-0, środek pola, ty miałeś być królem środka pola, ciężko się grało dzisiaj, tak?
Bardzo ciężko, tym bardziej, że ostatni trening też nie trenowałem. Był znak zapytania, czy w ogóle zagram, bo dwójka jednak ciągła. No ale trener stwierdził, że za dużo kontuzjowanych osób jest. No ja, czarny trener tylko odpuścił, myśmy musieliśmy to udźwignąć jakoś. Co prawda, no <laughs> warunki dramatyczne, naprawdę bardzo ciężko.
Ciężko było poprowadzić tą grę dzisiaj?
Bardzo ciężko, bardzo ciężko, tym bardziej, że no można powiedzieć, to było takie badanie. Badanie do cały w sumie można powiedzieć do 60 minuty, bym powiedział, 65. Badanie sprzyja szczęście lepszym. Strzał Rafała jest 1-0. Badanie do momentu, aż ktoś no padnie. No. Nie oszukujmy się, fizycznie jesteśmy lepiej przygotowani, to było widać już od 60 minuty. Oni tylko próbowali coś z kontry grać, myśmy atakowali, atakowali do momentu, ażśmy strzelili kolejną.
Czyli ciężko było dzisiaj te piłki rozdzielać, bo tam Skidzin tak zagęścił środek pola.
No nie ma co się oszukiwać, Bartek Jasiński był cofniętym napastnikiem, nawet można powiedzieć środkowym pomocnikiem. On nie jest środkowym pomocnikiem, ale trzeba było to jakoś poukładać, bo Bartek się najlepiej ze wszystkich czuje. No, trzeba było mu miejsce szukać. W składzie to jakoś wychodziło, bym powiedział, przesuwanie, przesuwanie, badanie, badanie, no jednak na zero z tyłu to znaczy, że coś, to znaczy, że trener dobrze, dobrze ustawił zespół.
To pierwszy mecz w tej rundzie, kiedy przeciwnicy Soły do 60. minuty mieli więcej sytuacji bramkowych.
No na pewno mieli, ale w takim meczu poznaje się charakter drużyny. Skidzin naprawdę postawił wysoko poprzeczkę, ale to myśmy strzelali bramki. Uśmiechnął się troszeczkę szczęście do nas i my jesteśmy tutaj zwycięzcą i my jedziemy dalej. No, cały czas był, cały mecz był ciężki i nawet jeżeli przeciwnik grał w 9, próbował nas ukąsić. My próbowaliśmy Po prostu wyskoczyć jakąś kontrą. Nie wiem, dlaczego sędzia tam pokazał rzut wolny, pośredni. Podobno, że była nakładka. Nie wiem dlaczego, jeżeli to mój zawodnik wybijał piłkę. Ale no, graliśmy tak też, jak sędziowie pozwalali. Dzisiaj było bardzo nerwowo, ale było bardzo nerwowo z mojej strony, ponieważ już dawno nie widziałem takiego sędziowania, <laughs> dlatego muszę powiedzieć, że no, nie do końca mi się to podobało. Może jeszcze skutki zmęczenia na Babie Górze, gdzie naprawdę tak samo ten mecz nas dużo wysiłku kosztował, może nie było takiej odpowiedniej regeneracji, ale no, wybiegaliśmy mecz, no Skidzin też, no powiedzmy prowadził grę, ale no też widać było po nim, że już z biegiem czasu po prostu siadają.